Trudno w ogóle mówić o państwie, jednolitym państwie niemieckim, a tak naprawdę właściwie do współczesności mamy tak naprawdę państwo związkowe, a wcześniej można powiedzieć, że był to związek państw.
Jakieś 4 miesiące przed likwidacją zostali wysłani niestety ludzi do Częstochowy,
Czechy również wchodziły w obszar Rzeszy Niemieckiej, cesarz niemiecki miał nad Czechami władzę ku niezadowoleniu Czechów, w związku z tym oczywiście osadnicy czescy, no można też ich kwalifikować jako Niemców, ale nie sądzę, żeby byli content tego.
do obozu pracy Masakry. Był do Czechów, jeszcze wysłano do Banku na koniec, na Marsz Śmierci tak zwany.
Tak czy inaczej, z różnych państw niemieckich do Łodzi przyjeżdża bardzo wielu osadników. Pytanie dlaczego?
Zostali tam ludzie.
Oczywiście dlatego, że oni mają tutaj bardzo korzystne warunki do rozwoju, ponieważ to jest wykwalifikowana siła.
Ważne dla Państwa, dla ocalałych, że są organizowane takie obchody.
Mami akompaniament, jak słychać.
Ja nie mogę mówić w imieniu dla mnie ważne i dlatego wyjechaliśmy z żoną i jutro jeszcze nasze syn przyjedzie.
Właśnie do nas idzie, proszę Państwa, ale nie jest duży. A wracając do meritum. Z różnych państw niemieckich przyjeżdżają ewangelicy, katolicy.
To specjalnie dla
Tak naprawdę tutaj trudno mówić o Niemcach jako masie Niemców, którzy tak naprawdę bardzo szybko się w ten koloryt miasta komponują, ładnie mówiąc, nie tylko w obszarze tego, co będą budować, ale tego,
I wyraz z całą rodziną. Proszę powiedzieć, jak wygląda teraz Łódź, jak Panu się
Wiele się zmieniło.
jak będą się czuć. Są to Loterman, to słowo, które tak naprawdę określało każdego bez przynależności, można powiedzieć, do konkretnego kraju, ale z przynależnością do miejsca, do Łodzi.
Ja mówiłem żonie, że nawet tramwaje są inne, bo ja pamiętam taki skakiwałem babę. Łódź się zmieniła i takie obchody szczególnie się odznaczają, ale jeszcze nasze
I to jest ta wielokulturowa Łódź. Tutaj liczy się kapitał, tutaj liczy się pomysł na biznes, tutaj liczy się ciężka praca, trochę szczęścia i czasami trochę też, że tak powiem, jakichś koktajli sprytnych.
wiele. Ogólne wrażenie, jak przyjeżdżasz, to jest Łódź jest dość ogromna.
Natomiast ta narodowość niekoniecznie jest najbardziej kluczowa i to pokazują też dotacje czynione przez te osoby najbardziej prominentne, wpływowe w mieście.
Przepraszam, to nie jest krytyka, tylko
Rodzina Poznańskich dofinansowała i przebudowę, rozbudowę kościoła katolickiego
Kiedy pan wybiera?
po 40.
i przenosiny tak naprawdę, jeśli Państwo wiedzą, który budynek jest najstarszy w mieście?
Proszę.
Czy rzadko takie przychodzą?
Nie, wiele lat
Blisko?
było.
To tam, ja wiem, nie, najstarszy?
Tam
Dobrze, kapliczki.
żeby po polsku trochę trudniej, bo
Dobrze, kapliczki, jeżeli spojrzymy na Łagiewniki, tak, kapliczki są jeszcze starsze, tam Państwo się mogą udać.
a po latach w ogóle było mi trudno mówić o tych czasach, ale po latach jednak się otworzyliśmy i później przecież było też były stosunki zerwane z Polską Ludową i tak dalej, ale jak się otworzyło, chcieliśmy zobaczyć skąd, to ja już tu byłem z żoną kilka razy, za każdym razem z innym członkiem naszej rodziny, który chcą też wiedzieć, skąd pochodzili korzenie
Nie. Kościół Świętego Józefa, ulica Ogrodowa, naprzeciwko praktycznie manufaktury, mamy drewniany modrzewiowy, robaki nie jedzą modrzewia, dlatego to jest najbardziej szlachetne drewno na ten cel. Kościół, który został przeniesiony z dzisiejszego placu kościelnego, dokładnie tak, Górki Plebańskie, tam pierwszy kościół, pierwszy cmentarz jeszcze wokół w czasach średniowiecznych. To jest serce miasta. I oczywiście legenda głosi, że pracownicy Poznańskiego odpowiednio zmotywowani w ciągu jednej nocy rozebrali ten kościół i przenieśli go na ulicę Ogrodową. Jak Państwo się domyślają, procedura ta zajęła im znacznie więcej czasu.
Reubenki.
Kościół został zbudowany w ogóle w latach 1760.